Szczęść Boże, kochana wspólnotko, zobaczcie, gdzie przyjechaliśmy. Mikołaj tam już idzie, a ja wam pokażę tablicę informacyjną, bo przyjechaliśmy tutaj mm, na kręgi kamienne. O, to jest chyba drugi wiek, czy trzeci. Mm, to jest tablica informacyjna. Jak ktoś by miał ochotę, to może sobie zatrzymać ten kadr. Ile?
Zbudowane wiele tysięcy lat przed naszą erą. O! Wskazują na to porosty na kamieniach tworzących kręgi. Tu jest mapka tych kręgów. Tutaj jest też trochę takich informacji na ten temat. No ale my nie jesteśmy historykami. <laughs> Przyjechaliśmy tutaj po prostu, żeby się pomodlić, szukać też tych korzeni naszego, naszej wiary, naszego chrześcijaństwa. O, tu jakieś amulety, widzicie? Takie pogańskie jakieś zwyczaje <laughs> przed naszą erą. Bardzo ładnie tutaj wszystko odnowione jest. O, no. Widzicie, tak te kręgi kamienne wyglądają. Także zaraz sobie tam pójdziemy. Dzisiaj deszczyk pada. Tu jakaś taka dekoracja ładna z rowerkiem. Ja w pierwszej chwili, jak tu podjeżdżaliśmy, myślałam, że ktoś na takim białym rowerze przyjechał. <laughs> No, o, tu nawet jakieś monety znaleziono. Takie sprzed naszej ery. No dobrze, a myśmy tu przyjechali zbierać mannę Słowa Bożego na każdy dzień. Więc witajcie, kochani, wspólnotko chodząca codziennie na modli spacerki. I na początku chcę podziękować serdecznie mojej patronce um, Renatce z, z Bydgoszczy za to, że wsparła mój kanał. Bardzo Ci dziękuję, Renatko, za Twoją hojność. I tak idziemy. A zaraz Wam powiem, jaką mam pierwszą myśl dzisiaj. <laughs> Deszczyk pada, ale mamy parasol, mamy kalosze, więc żadna pogoda nie jest nam straszna. Tutaj jest kierunek zwiedzania. Prosimy nie wchodzić na kurhany, ponieważ w ich wnętrzna, wnętrzach znajdują się mogiły ludzi sprzed wielu tysięcy lat.
Oczywiście nie będziemy wchodzić na żadne kurhany. Ale moja pierwsza taka polecajka, yy, dzisiejsza pierwsza myśl, żeby Wam polecić yy, filmy, które wrzuca do internetu ksiądz Andrzej chyba Muszala, ksiądz profesor Muszala. Z tego co widzę, to najwięcej filmików ma na kanale Pustelnia na Potrójnej. Ale w ogóle jak wpiszecie w wyszukiwarkę na YouTubie ksiądz Muszala, to tam będzie, będą różne serie o Janie od Krzyża. Ma serię filmów bardzo ciekawą o Małej Teresce, o modlitwie w ciszy, a ostatnia seria to jest modlitwa w czynie. Właśnie wczoraj słuchałam kolejnego filmiku. Słuchałam, oglądałam. Bardzo Wam polecam. To jest taka bardzo bliska nam duchowość. Trochę mi przypomina ojca Mietka Wołoszyna, tego, który pierwszy otwierał przed nami Pismo Święte. Także taka, takie moje polecenie. Dobrze, idziemy. A ja sobie otworzę pierwsze czytanie dzisiejsze. I pierwsze czytanie. List świętego Pawła Apostoła do Koryntian. E, takie jego mocne słowa, kiedy on mówi: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. I no tam w, akurat w tym fragmencie są niesamowite jego refleksje, że ta jego służba polega na tym, że tak naprawdę to on stał się wszystkim dla wszystkich, po to, żeby chociaż niektórych pozyskać. I pracując dla Ewangelii, on w tym głoszeniu stał się, sam stał się właściwie jakby Ewangelią dla innych. I biada mu, gdyby tego nie robił, że to jest jego służba, jego powołanie. I co jeszcze porównuje się do zawodników, um, którzy, czy zapaśników, którzy sobie wszystkiego odmawiają, którzy podbijają w niewolę swoje ciało po to, żeby zyskać jakiś wieniec, jakąś nagrodę przemijającą. A święty Paweł mówi, że on szuka tej nagrody, walczy o nagrodę nieprzyja- nieprzemijającą, czyli właśnie o życie wieczne, o te laury, które przychodzą jako nagroda spełnienia woli Bożej, zgłoszenia Ewangelii. I to jest prawdziwie wieniec nieprzemijający. Oni sobie wszystkiego odmawiają, ćwiczą swoje ciało w takich, wiecie, tych nagrodach przemijających, ty, tych nagrodach doczesnych. A my tutaj wraz ze świętym Pawłem walczymy o nagrody nieprzemijające. Także chwała Panu. Myślę, że my dzisiaj też, wychodząc w tą pogodę taką niesprzyjającą, budząc się o świcie, też jakoś poskramiamy to swoje ciałko, które by chętnie jeszcze się zakopało w kołderki i poduszeczki ciepłe. <laughs> Ale my szukamy czegoś więcej. I tutaj jesteśmy w tym kręgu kamiennym. Jakoś ludzie pierwotni też szukali Boga. Też jakoś myśleli o tym, że jest coś, co nie przemija. Tęsknili do, do jakichś mocy nadprzyrodzonych, do, do czegoś, co, co przerasta ich byt doczesny. I to starali się wyrazić jakoś właśnie w takich budowlach prehistorycznych. Tutaj są trzy kamienie, wiecie, to trochę <laughs> się nam kojarzy chrześcijanom ze Trójcą Świętą. Trzy kamienie są w środku tego kręgu. Tu jest jakiś taki kurhan, gdzie prawdopodobnie były pochówki. Też ludzie starali się te swoje doczesne szczątki jakoś upamiętnić, żeby to całkiem nie przeminęło, nie przepadło.
Tam jest jakiś inny, kolejny krąg. Podejdziemy sobie bliżej może. Przy okazji pokażę Wam, co tutaj mamy, jakie atrakcje turystyczne w naszej gminie. O, akurat ten kamień, taka stela, wydaje się taki jakby lekko obrobiony do takiego kształtu. Mhm. Dobrze. Nasi przodkowie też szukali czegoś więcej niż ludzkie życie przemijające. A my szukamy Słowa Bożego. Gdzie tu jest kierunek zwiedzania? Dobrze, zaraz włączę sobie psalm. I dzisiejszy psalm, jak miła, Panie, jest świątynia Twoja. I zobaczcie, Pan Bóg odpowiedział na tęsknoty tych pierwotnych ludzi, którzy szukali czegoś nadprzyrodzonego w swoim życiu. Starali się przynajmniej usypywać jakieś kurhany, budować jakieś kręgi z kamieni. Yy, modlili się do słońca, które też dawało im życie. I tutaj mamy przykład tego, że ludzie starali się jakoś po swojemu budować te świątynie z tych materiałów, które mieli do dyspozycji. Usypywali z kamieni te, te jakieś małe świątyńki, ustawiali, szukali jakiejś swojej koncepcji i Pan Bóg odpowiedział na te ich tęsknoty, pragnienia. Dał im koncepcję właśnie świątyni. Ludowi wybranemu była ta świątynia według, według Bożych nakazów wybudowana, według Bożej koncepcji. Mieli tam Arkę Przymierza wewnątrz, w której były zgromadzone y, kamienne tablice i manna, i laska Aarona, która zakwitła. I co tam wewnątrz był świecznik ustawiony, siedmioramienny, który był wyrzeźbiony na kształt drzewa czuwającego, czyli migdałowca. I tam były lampki oliwne, które się miały palić cały czas. Kapłani byli odpowiedzialni za to, żeby te lampki się paliły.
Także o wszystkim Pan Bóg pomyślał, odpowiadając na te ludzkie tęsknoty. A w tym psalmie jeszcze jest mowa o tym, że Pan Bóg wynagradza i błogosławi tym, którzy są czystego serca, prawego serca. Więc mamy ufność w Panu. Możemy się radować tą Jego świątynią, która teraz jest w naszych wnętrzach. Już tamta świątynia przeminęła Starego Testamentu, zasłona się rozdarła na pół, kiedy Pan Jezus umierał. Więc Bóg pragnie przebywać w naszych wnętrzach i my jesteśmy tą świątynią i jesteśmy budowani z tych żywych kamieni. Ta nowa świątynia jest budowana z żywych kamieni. Więc zobaczcie, jak to wszystko się łączy, te prehistoryczne ludy, które budowały jakieś pamiątkowe, święte miejsca z kamieni, a my, jako ta nowa świątynia, jesteśmy budowani z żywych kamieni. Także chwała Ci, Panie, że Ty jesteś taki dobry, łaskawy, taki łagodny. Odpowiadasz też na te nasze pragnienia. Wpisujesz się w jakieś nasze tęsknoty. No ale też prowadzisz nas ścieżką do, do tej Twojej Bożej koncepcji nieprzemijającej. I nas też wtajemniczasz w te swoje koncepcje, pokazujesz nam, co naprawdę się liczy w życiu. Chwała Ci, Panie. I dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, Pan Jezus mówi, że dopiero człowiek w pełni wykształcony, uczeń w pełni wykształcony może być jak, jak jego nauczyciel. Czyli tak myślę o tym, że dopiero kiedy mamy naprawdę taką Bożą wiedzę yy, zbliżoną <laughs> do pełni, dopiero w pełni można yy, jakoś wyrokować, można sądzić, osądzać tą rzeczywistość, która nas otacza.
A jeżeli jeszcze jesteśmy nie w pełni wykształceni, nie znamy Słowa Bożego, tylko tam troszeczkę coś tam liznęliśmy i tak naprawdę we własnych oczach mamy jeszcze belki czy belkę, to trudno nam jest, wiecie, tak osądzać co inną, co robią bracia, co źle tam postanowili, co źle rozeznali. Pan Jezus mówi, że jeżeli w twoim oku jest jeszcze belka, to ty nie możesz mówić drugiemu, wy, wyjmij źdźbło ze swojego oka. Tak jak faryzeusze chodzili za Panem Jezusem i tam co chwilę coś tam znajdowali, a to, że twoi uczniowie nie myją rąk, nie poszczą, wiecie, kłosy zrywają i sobie podjadają. I tak starali się te jakieś źdźbła wyłuskać z ich oczu w momencie, kiedy w ich całym jestestwie tkwiła wielka belka. I widziałam kiedyś, bo dawno temu jeszcze z pierwszą wspólnotą, czasami spotykaliśmy się w seminarium duchownym w Pelplinie i tam w refektarzu był taki obrazek bardzo <laughs> sugestywny. Z daleka to bardzo śmiesznie wyglądało, bo wydawało się, że ktoś jakby w rękach nad głową trzyma jakąś belkę wielką, wiecie, taką kłodę, o wiele, wiele większą niż, niż ten człowiek, który to trzymał. I dopiero jak podeszło się bliżej do tego obrazka, to widać było, że, że ten człowiek po prostu podtrzymuje belkę, która tkwi w jego oku. Bardzo to było zabawne, ale jednocześnie bardzo takie e, sugestywne, taka ilustracja, wiecie, dzięki której można sobie wyobrazić te dysproporcje pomiędzy źdźbłem i belką. Także bardzo mocna koncepcja <laughs> przypowieści, którą Pan Jezus... O, Mikołaj tam do mnie macha. <laughs> Dobrze, idziemy w stronę jeziorka. Jeszcze Wam pokażę, co tutaj jest, bo minęliśmy już mniej więcej te wszystkie kręgi, które są na wzgórzu.
Nad jeziorem i teraz jeszcze może dojdziemy do jeziorka, zobaczymy co, jak ono się prezentuje dzisiaj. W ogóle jesienią to tutaj są grzyby. Kiedyś przyjechaliśmy tu na grzybki i było sporo grzybków. Dzisiaj tu widzę jakiś, ale to jest trójaczek, to nie jest kurka. No, także wiecie, trzeba uważać. Najpierw powyciągać belki ze swojego oka i dopiero zabierać się za, za szukanie źdźbeł <laughs> w oczach bliźnich. A w ogóle najlepiej to za bardzo się bliźnim nie przyglądać, tylko przyglądać się i rozważać doskonałe Słowo Boże, a nie niedoskonałych ludzi, którzy nas otaczają. No bo oni muszą być tacy. Oni są jeszcze nie w pełni wykształceni. Oni jeszcze wszystkiego nie wiedzą. Oni starają się dopiero zrozumieć tą Bożą koncepcję na życie. Zrozumieć, na czym polega budowanie z żywych kamieni, na czym polega to, że Bóg chce w nas zamieszkać i na jakich warunkach On będzie w nas mieszkał. Że jeżeli my będziemy słuchali Słowa Bożego i wypełniali je, to Ojciec nas umiłuje i przyjdą do nas. Cała Trójca Święta będą w nas mieszkać. Także taka koncepcja, wiecie, żeby to zrozumieć, to naprawdę trochę trzeba się uczyć. <laughs> No, w tej szkole Bożej. Ładnie tutaj jest, powiem wam. Zadbane wszystko, wyczyszczone, nie ma śmieci. Drzewa urosły. Ostatnio tu byłam, nie wiem, kilkanaście lat temu. Także zobaczcie. Jeziorko pięknie, deszcz pada. Mhm. Pięknie, słuchajcie. Bardzo ładnie. Tam jakieś łabędzie daleko.
Chyba się pożegnam tutaj z wami. Będziemy wracać do domku. Uratowaliśmy małego kotka, którego, który został odrzucony. Karmimy go, musimy wracać, żeby go <laughs> znowu nakarmić, bo on miauczy. Od rana już go karmiliśmy, już go myliśmy i teraz znowu on krzyczy. <laughs> Tak to jest, słuchajcie. Jak się weźmie odpowiedzialność za jakieś stworzonko, no to, to wtedy trzeba mówić, powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B i C i tak dalej. Nie ma wyjścia. Dobrze. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie tutaj z tych kręgów kamiennych, tej tęsknoty ludzkości za Bogiem. Tak to odbieram. Amen.